Cześć, siemano, witam Was na moim kanale. Ja jestem Gryzli i dzisiaj zapraszam Was do mojej kuchni. Zrobimy hamburgery amerykańskie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentowania, lajkowania, udostępniania. Zapraszam na moje social media, zapraszam do Instagrama psów i zapraszam do oglądania. Cześć. Więc do zrobienia naszych hamburgerów będziemy potrzebować mięso mielone z indyka, mięso mielone z szynki, przyprawę do mięsa, przyprawę do mielonego, sól, pieprz, czosnek, jajo, cebulę, bułkę tartą i tarkę. No, to zaczniemy od tego, że wsypiemy mięso do miski. Dołożymy tego za chwilę. Najpierw to rozbełtamy. Potem dołożymy tego. Powiedzmy, że dwie takie garści. Teraz sobie opłukam rękę, więc chwilę poczekajcie. I kolejno odlicz, tarkujemy cebula. Dali mi jakiś dzidzik, że mam za niego trzymać, a ja nie umiem. Po prostu klasycznie starkujemy cebula. Ja kocham tarkować cebulę. W ogóle nienawidzę cebuli. Cebula jest głupia. Dobra, wytarkowałem tą cebulę. Teraz sobie tam ściągamy tą cebulę z tarki. Nie tacki, tylko tarki. No i teraz sypujemy sobie przyprawy. Pamiętajcie, dużo przypraw, nie żalimy na przyprawach.
Hashtag chrumkanie psa.
On wiernie pilnuje, o co ci chodzi. Misia też.
Sól.
Z solą akurat to nie przesadzaj.
Pieprz.
Za późno.
Co?
To ci do oka wpadło.
Cebula. Zacznij. Teraz dajemy jajko. Czosnek. I bułkę tartą. Mieszamy sobie mięso razem. Bo nie skończyłem. Więc jak już macie wymieszane mięso, możecie sobie pouklepywać. To teraz przejdziemy do formowania kotletów. Teraz role się odwróciły, mięso podzieli po równych częściach kamerzysta. Tak mamy w domu świnie.
Puszek.
Teraz przystąpimy do formowania
Super.
burgerów. Szanowni Państwo, poprosiliśmy o pomoc kamerzystę po to, żeby ukulał nam równe pulpety, kotlety do tych oto bułek, które już sobie przygotowaliśmy na hamburgery.
Co teraz robisz, kamerzysto?
Wciągam mięso z miski, żeby pod paznokcie nie powchodziło.
Tak to jest, jak się zrobi takie ładne, piękne, długie paznokcie, a potem mięska nie można dotknąć.
Można dotknąć, patrz. Dotykam, widzisz?
Nożem.
Nie ręką.
Mhm. O. Teraz tu ładnie formujemy. Zobaczcie, jakie zgrabne rączki do formowania.
Tak jest trochę spuszczone, nie? Muszę być.
No tak, no takie jak mięso, nie? W tym.
Już mi tę bułkę.
No dobra, jest git.
Jeszcze trochę.
Ja bym je bardziej spłaszczył.
No to też spłaszczę.
Git.
Weź może wysyp trochę bułki na talerz, żeby się nie przykleiło do talerza. To, żeś pojechał po całość.
Hej, majteczki w kropeczki.
Weź, przecież to się nagrywa.
Wiem, że się nagrywa, nie mogę sobie pośpiewać trochę, jak gotuję?
Nie możesz, bo ci coś zablokują film.
Jeszcze nie zarabiam, to miejsce zablokują.
Tak? Dobra, teraz będzie, żeby nie było większe też od tej bułki.
Dobrze jest.
Będzie.
Ciepnij tam na talerz.
Leży.
Dziołcha moja szwarna. I kulamy kolejnego.
Już mi powchodziło mięso pod paznokcie.
Będziemy czyścić z mięska paznokcie.
Już widzę, jak ty surowe mięsko będziesz jadł. To nie mięsko, to nie paznokcie się tak czyści. Się pomylił.
No widzisz.
Patrz, serduszko.
O, serduszko zrobiliśmy.
Zrobiliśmy moimi rękami.
No. W ogóle patrz, ta śnieg topnieje.
Teraz wszyscy mówię, gdzie mieszka. Ale ten talerz jest za mały, nie?
Nie, bo nie ma numeru bloku.
Ja tego tu nie zmieszczę.
O kurczę.
Na zdrowie.
Przepraszam.
Na zdrowie?
Dziękuję.
Ja wiem, Pusiu, że ty byś chciał.
Oczywiście te piękne oto tutaj burgerki, które robimy, będziemy
Bieg.
Rafale nie smażyć, tylko piec w piekarniku.
Rafale.
Rafale, mój kolega, który ostatnio mi napisał, że w piekarniku się piecze, a nie smaży.
Aha, że... No bo ja ci już mówiłam, że ci źle powiedziałeś. To wszystko byś smażył.
Bo ja taki o, do smażenia. Hop.
No i co? I dupa.
Jeszcze jeden się zmieści.
Nie zmieści się.
Tu się wciśnie.
Nie.
To ten jeden w misce zostanie. Zaraz i tak to przełożymy na blachę i wstawimy.
Co wstawimy? Gdzie wstawimy?
Do pieczenia.
Co?
Do piekarnika, do pieczenia wstawimy.
Że my to w piekarniku pieczemy?
Tak.
O Boże.
Beztłuszczowo, zdrowo.
Nie można beztłuszczowo na grillu?
Jeśli będę 3 lata robić w piekarniku, będzie szybciej.
Mhm. A włączyłeś go chociaż, żeby się nagrzewał? Nie.
Właśnie. To teraz jedną ręką będę nagrywał, a drugą włączę piekarnik, żeby się nagrzał. Standardowo na 180 stopni
Wieście szybciej się zrobi.
z
Termobiegiem.
termoobiegiem.
Dobra, będzie. Bułki też są krzywe.
I teraz, moi drodzy, za chwilę wracamy do Was, jak przełożymy, jak będziemy przekładać mięso na talerz.
No zostaw w tej misce, no co? Ale dobre mięso. Blachę.
Wrócimy, jak będziemy przekładać mięso na blachę, nie na talerz. No to jedziemy, przekładamy mięso na blachę, wyłożone papierem do pieczenia.
Wyłożoną papierem do pieczenia.
Dziękuję za poprawę.
Proszę. Lepiej ja niż widzowie, nie?
Tak.
Ten będzie taki puszysty, gruby.
Dzięki.
O!
I tak oto prezentują się nasze mięsa do burgerów. Jak się piekarnik wstawi, to wracamy do Was i wrzucimy je razem do piekarnika. Ciao! No to, moi drodzy, piekarnik już się nagrzał, więc stawiamy te oto burgery do piekarnika. Przypominam, 180 stopni, a czas podamy Wam później.
Dobrze.
Zamykamy, pieczemy, a teraz lecimy do dalszej części, o której opowie coś kamerzysta. Hej! Więc kamerzysta wpadł na pewien pomysł. A jaki to jest pomysł?
Wcale, że nie ja na niego wpadłam, tylko ty. I sobie wymyśliłeś flagi do burgerów.
Więc kamerzysta będzie robił flagi do burgerów. A jakie flagi kamerzysta będzie robił?
Teraz się skupiam, nie mów do mnie. Swoją nazwą. No tam miałeś już gotowe.
Tu jest jedna taka, tu są dwie gotowe. Halo. W międzyczasie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentowania, udostępniania, lajkowania.
Najlepszy klej na świecie.
Magik.
Tak, sklei wszystko. Lepszy od kropelki.
Czy lubisz robić takie rzeczy?
Uwielbiam. To niekoniecznie jak ktoś nade mną stoi.
Masz do tego talent.
Tak. No poczekaj, zaraz ci to pokażę, no. Proszę.
Kolejna flaga. I myślę, że wrócimy do Was, jak flagi będą już gotowe. Moi drodzy, tak oto prezentują się flagi zrobione przez mojego kochanego kamerzystę.
Weź niżej.
Dziękuję Ci.
Proszę. Kamerzystka, nie kamerzysta.
Kamerzystkę. Trzymajcie się i czekamy na burgery, które się pieką. Hej! Siema moje niedźwiadki, teraz pokroimy sobie bułeczki. Poprosiłem o pomoc kamerzystę. A dlaczego?
Bo ja to zrobię równo. W miarę. Postaram się. No, widzisz, jest równo.
Kamerzysta przekroi 4 bułki. Nie chrumkać!
On się parsknął, a nie chrumknął. Coś oszukane z tymi bułkami, one już są ponakrajane.
Bo one są nakrojone.
A mam szukać, gdzie mam je nakroić? Puszek.
Przestań chrumkać!
On chce dać o sobie znać. On ja tylko jestem.
Zapraszam na Instagrama piesów. MP Ciapki.
Puszek się upomina. Subskrypcję. A tu jest nakrojone. No czekaj, bo ja szukam. To jest taka koślawa jakaś.
No i jak mamy już przekrojone bułeczki, to teraz te bułeczki sobie opieczemy na tym oto tutaj grillu. Tym ładnym grillu. O, włączymy sobie grilla.
No to może ja stąd wyjdę, co?
Może kamerzysta wtyknie grilla do prądu.
No to... Bo tu sobie lampkę podłączyłeś. Bez grilla.
Halo. Ostrość. Teraz włączamy sobie grilla. Chwilę się nagrzeje i będziemy opiekać bułki na tym oto grillu. Wracam do Was za chwilę. A moi drodzy, w międzyczasie, kiedy grzeje się grill, to przyszedłem ja ze swoją paszyszczą do Was. I teraz wyciągamy sobie oto bułeczki z piekarnika. Nie bułeczki, tylko mięso z piekarnika.
Wyprałuję wyprać.
Witam Was w moich seksownych rękawicach. I teraz wyciągamy mięso. Hadzia. Hadzia. Bum. Wyłączamy piekarnik.
I tak oto prezentuje się nasze mięso. I za chwilę będziemy robić kanapeczki. Gdy już grill się nagrzał do odpowiedniej temperatury, to kładziemy na niego bułki. Bułeczki ładnie sobie musimy podpiec, żeby były chrupczaste, gąbczaste i takie fajne, chrupiące.
Chrupiące.
I teraz zaczniemy przygotowywać składniki, które będziemy dodawać do burgerów. No i teraz, moi drodzy, będziemy przygotowywać burgery. Mamy bułeczki. Potrzebujemy do tego ketchup, pomidorek, ser i sałata. Sałatę wziąłem lodową, bo nie było masłowej. No i moi drodzy, najpierw zaczynamy od ketchupu. Bierzemy ketchup. Robimy sobie takie jajo ketchupem. Bierzemy kawałek sera, sałaty.
No i sałaty.
Na to kładziemy mięso. Na to kawałek sera. Jeden.
A pomidor?
Majtniemy ketchupem. I do tego dajemy kawałek pomidora. Przykrywamy górą. Dodajemy flagę. I tak oto prezentuje się nasz pierwszy burger. Wkładamy go na talerz. Tak oto się prezentuje. Teraz robimy drugiego. Podobny w ten sam sposób. Bierzemy ketchup. Kładziemy sałatę.
Nie.
Teraz kładziemy na to mięso. Na mięso ser. Na to ketchup. I na to pomidor. Przykrywamy. Flaga.
I odkładamy na talerz. I moi drodzy, uwaga! A teraz przed Wami mała koncepcja. Kolejne dwa hamburgery będzie przygotowywał kamerzysta. No to lecimy. Kamerzysta robi swoje burgery. Zaczyna tak samo jak ja od keczupu. Zrobię sobie taki ślaczek.
Trzeba to zrobić estetycznie, a nie. Byle było.
Jak zwykle. Wszystko źle robię.
Czy ja powiedziałam, że robisz wszystko źle? Tu położymy sałatę. Na to położymy pomidory.
Nowy sposób na sałatę pomidory. No, zobaczymy dalej. Mięsko.
Serek. Też. No dobra.
I oczywiście ketchup. Serduszko narysuje artystka.
A jak? Nie masz tu flagi? Tak. Podnieś flagę z paznokciami. Powodzenia.
Wbija flagę i wędruje na talerzyk. Nie chrumkaj! Zapraszam na Instagrama.
Nie pokazuj jego ślepego oka.
<clears throat>
No, tak jest lepiej, a nie. Jeden pomidor u góry i będzie spadał.
Kamerzysta mówi, że tak jest lepiej.
Szczerze. Zielony.
Nowy sposób na burgery od kamerzysty. Macie dwie interpretacje jednego dania.
Ależ mi różnica.
Taki oto bonusik.
Też mi różnica.
Czy tym razem uda się serduszko?
Wcześniej się też udało.
Kamerzysta. No wcześniej się też udało, ale czy tym razem się te uda? Kamerzysta czuje presję na sobie.
Ta.
Piękne serduszko, gdyby nie wytarł keczupem ketchup.
Cicho, udało się.
Ale jest piękne. Specjalnie od kamerzysty dla was.
Ha, udało mi się to podnieść za pierwszym razem.
Sukces.
No.
Kamerzystka niedługo idzie na nowe paznokcie, ale nauczyła się już nimi chwytać.
Nie, to nie, to jest bez różnicy, czy mam nowy, czy mam stary. Chodzi o to, żeby...
No i tak oto prezentują się te oto dwa burgery. Perspektywa gryzli, perspektywa kamerzysty. I za chwilę przeniesiemy się do pokoju i będziemy je jeść. Ciao. Więc teraz test, degustacja hamburgera. Na pierwsze ugryzienie jest dobre, mięso jest dobrze wypieczone. Chrupiące, ciepłe.
No po prostu pyszne, no.
No po prostu pyszne, no i tyle. Potem może jeszcze kamerzysta kilka słów o tym powie, jak będzie zje swoje. Dziękuję. Po zjedzeniu jednego burgera swojej oceny dokona teraz kamerzysta.
No. A więc hamburgery są przepyszne. Nigdy jeszcze nie jadłam tak pysznych hamburgerów. W restauracjach nigdzie. Po prostu musicie je zjeść. Polecam.
Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w moim filmie. Zapraszam na kolejne moje produkcje, zapraszam na poprzednie produkcje. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Zapraszam na Instagrama psów, zapraszam na Instagrama mojego, zapraszam na social media wszystkie. Linki są dostępne w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej produkcji. Cześć!